I with the budget, never coming out here. Trouble every city, but they really see out here. To the top of where really any down here. Stepping into everything and I ain't got no fear. No fear, no case, I got a both face. I want a piece of it, I really want a whole string.
Mano, tutaj mamy laleczkę, którą stworzymy w drugiej klasie. To będzie bardzo krótki film, ale spróbuję wam to pokazać. Ma spodnie, ma koszuleczkę, ma włoski. To ja zrobiłem sam w drugiej klasie w Belgii. Jak się przeprowadzałem dopiero do Belgii. <laughs> Taka fajna, można ruszać łapkami. Patrz, jak latają włosy. No, to będzie krótki filmik. Pozdrawiam Brodaty Gracz. I żeby Brodaty Gracz pozdrowił mnie na filmiku, to jest najważniejsze. No, co ja jeszcze powiem? Trochę brudno tutaj. Nie powiem. Na jakimś odcinku muszę wam pokazać pojazdy moje, na przykład go-karda, znaczy go-karda, takiego tego, elektrycznego tego. Pozdrawiam Brodaty Graczy, pozdrawiam na jednym odcinku. Laleczka się żegna. Pa.